Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj, żeby ogłosić dobrą wiadomość dla Łukowa, dla powiatu łukowskiego, bo szpital powiatowy w Łukowie to nie tylko pacjenci z Łukowa, ale też z całego powiatu. Dzięki decyzji Ministerstwa Zdrowia zostanie przeznaczonych ponad 12 milionów złotych z Funduszu Medycznego. Te pieniądze zostaną przeznaczone na modernizację szpitalnego oddziału ratunkowego, laboratorium. Przede wszystkim te pieniądze przeznaczone będą oprócz, że w sprzęt medyczny, to w modernizację. Szpitale powiatowe w dzisiejszych czasach potrzebują olbrzymiego zastrzyku pieniędzy, bo ta cała infrastruktura powstawała w latach 70., w latach 80. Polski rząd nie zostawia powiatów samych sobie. Doskonale mamy świadomość, że prowadzenie szpitala powiatowego z punktu widzenia jednostki samorządowej, jaką jest powiat, jest bardzo trudne do udźwignięcia ze względów finansowych, szczególnie jeśli chodzi o nakłady finansowe przeznaczane właśnie na modernizowanie placówek. Dlatego bardzo cieszę się, że rząd wsparł powiat łukowski, wsparł dyrekcję, między innymi pana dyrektora Dariusza Orła w tych ambitnych planach, bo przecież szpital powiatowy w Łukowie to nie tylko szpital w Łukowie, ale też ośrodki zdrowia rozlokowane w różnych miejscach, w różnych gminach powiatu łukowskiego. Swoją drogą warto podkreślić, że dzięki sprawnej pracy dyrekcji tego szpitala w ostatnich latach udało się pozyskać około 80 milionów złotych na szpital powiatowy w Łukowie. To jest naprawdę olbrzymi zastrzyk gotówki, którego oprócz dobrej woli rządu, ale którego by nie było bez sprawnego zarządzania i składania wniosków, trzymania ręki na pulsie przez obecną dyrekcję szpitala. Także serdecznie gratuluję, panie dyrektorze, i życzymy powodzenia w dalszych możliwych etapach pozyskiwania środków finansowych, czy z budżetu państwa, czy z innych środków, które są dostępne.
Dziękuję bardzo. To my jako dyrekcja szpitala w imieniu pacjentów, w imieniu mieszkańców powiatu łukowskiego, w imieniu personelu chcielibyśmy podziękować za kolejne wsparcie. Przypomnę, że jest to kolejne wsparcie, tak jak pan minister powiedział, 80 milionów to ostatnie 5 lat, które zainwestowaliśmy zarówno w modernizację ośrodków zdrowia w poszczególnych gminach, jak również szpitalnego oddziału ratunkowego, jak również OJOM-u, pieniądze covidowe, które zostały przeznaczone na oddział covidowy i oddział neurologii. Są to bardzo duże kwoty, które poprawiają funkcjonowanie naszego szpitala i poprawiają komfort pobytu podczas tych trudnych dni dla naszych pacjentów. Ostatnie pieniążki, które otrzymujemy, te 12,5 miliona, faktycznie przeznaczymy w pewnej części na sprzęt diagnostyczny, w połowie na dalszą modernizację. Zostaną zmodernizowane pomieszczenia szpitalnego oddziału ratunkowego, zostaną zmodernizowane również pomieszczenia w Części diagnostycznej zostanie zakupiony sprzęt RTG, który jest bardzo ważny do diagnostyki, jak również sprzęt do laboratorium. Myślę, że jest to bardzo poważna kwota, która pomoże nam funkcjonować, pomoże nam diagnozować dobrze pacjentów i poprawi sytuację zdrowotną naszych pacjentów. Wydatkowanie tych pieniędzy ma nastąpić w najbliższych 2 latach. My oczywiście jako szpital, jako dyrekcja jesteśmy przygotowani dokumentacyjnie. Mamy już dokumentację w pewnej części, w następnej już jest w biurze projektowym, gdzie jest projektowana część kolejnych pomieszczeń. Jesteśmy przygotowani, aby te pieniądze próbować wydatkować już nawet w tym roku. Myślę, że postępowanie przetargowe będzie przygotowane w tym roku, a w przyszłym roku przeprowadzimy te wszystkie prace i zakupy sprzętu.